W czerwcu odbyły się wybory, a w tym tygodniu ruszyła dziesiąta kadencja Parlamentu Europejskiego. W naszym studiu politolog doktor Andrzej Ranke z Wyższej Szkoły Bezpieczeństwa w Poznaniu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Koalicja rządząca w składzie Europejska Partia Ludowa, Socjaliści i Demokraci oraz Odnówmy Europę nadal ma stabilną większość. W pierwszym dniu na przewodniczącą Europarlamentu ponownie wybrana została Roberta Metsola. Stanowiska wiceprzewodniczących otrzymali deputowani z trzech grup koalicji i bliskich im zielonych, czyli co? Bez zaskoczeń.
Bez zaskoczeń, mimo że mm, mówiono o tym, że jakaś zmiana może nastąpić, a tutaj mamy do czynienia ze stabilnością. No i, i, i można powiedzieć, że pani, że pani przewodnicząca Roberta Metsola e, wygrała ze znaczną przewagą, co pokazuje na to, że, że ta koalicja, tak, że to połączenie tych sił jest efektywne, przynajmniej w tym pierwszym etapie, z którym mieliśmy wczoraj do czynienia.
Deputowani wybrali też kwestorów do prezydium, ustalili liczebność komisji, też składy będą potem wybierane pod komisje. To są kwestie takie organizacyjne, ale jak rozumiem, one pokazują właśnie, kto ma siłę.
To są kwestie organizacyjne, ale przekładające się na to, co jest realne i pokazujące właśnie te wpływy, właśnie ten, ten potencjał. Ja myślę, że musimy spojrzeć na parlament, na Parlament Europejski jako na strukturę, która jest jednak bardzo złożona i która obejmując tak wielu eurodeputowanych musi być, musi być sprawna, tak?
siedemset dwadzieścia.
I, i, i wobec tego sprawne przeprowadzenie tej operacji również może, może dawać szansę na to, że, że ten Euro, Europarlament w dziesiątej kadencji będzie funkcjonował w, w sposób wydajny, sprawny, efektywny.
Ale w takich kwestiach organizacyjnych też jest dużo polityki. W mediach krąży takie hasło kordon sanitarny. Co to znaczy? O co chodzi?
A to hasło kordon sanitarny, ono, ono nie jest nowe, ono się pojawiło wtedy, kiedy, kiedy mieliśmy do czynienia z problemami związanymi z, z praworządnością w Polsce i na Węgrzech w roku dwa tysiące osiemnastym. Teraz mamy powtórkę użycia tego hasła, jedno, jednocześnie wypracowania jakby pewnej procedury. Mianowicie bierzemy pod uwagę to, że w Europarlamencie zna-, znaleźli się przedstawiciele takich sił politycznych, które, jak się uważa, no są zbyt bliskie tym poglądom, które wiążą się z imperialną polityką Władimira Putina i Rosji i które w sposób dosyć wyraźny podważają taki sens integracji europejskiej, jaki realizowany jest chociażby w przez te trzy główne ugrupowania, które w Europarlamencie funkcjonują. Wobec tego, już mówiąc bardzo, bardzo, bardzo konkretnie, tak, mamy do czynienia z, z ugrupowaniem, które chwilę temu stworzone zostało przez, przez Viktora Orbana, a mianowicie patrioci, a mianowicie Patrioci dla Europy. I drugie ugrupowanie suwerenistów zorganizowane wokół Alternative für, für, für Deutschland. I te ugrupowania właśnie są traktowane jako takie, które powinny znaleźć się za pewną granicą, tak? Które, które, powinny, które powinny być obwiedzione granicą, która spowoduje to, że te preferencje nie będą mogły wpłynąć w sposób wyraźny na to, co będzie działo się z Unią Europejską.
Po tych dwóch dniach już wiemy, że przedstawiciele tych dwóch grup nie znaleźli się chociażby w prezydium, nie dostali żadnego ważnego stanowiska. Czy to jest dobry kierunek? Czy takie traktowanie tych eurosceptyków nie pogłębi jednak nastrojów, takiej niechęci wśród pewnej części społeczeństwa?
Mhm. Znaczy, oczywiście możemy to interpretować na wiele sposobów. Ja bym użył takiego bardzo prostego porównania, że takie dopuszczenie do równego udziału w funkcjonowaniu Parlamentu Europejskiego tych ugrupowań byłoby trochę wpuszczeniem lisa do kurnika. Wobec tego... No,
Ale ono nie musi być równe, oni nie mają tak czy siak większości, ale mogliby brać udział w rozmowach, dostać jakiegoś kwestora na przykład.
mhm. Znaczy, ja myślę, że to będzie kwestia czasu. Dzisiaj mówimy o tym kordonie sanitarnym, ale nie wiemy, w jaki sposób będziemy o tej sytuacji mówili za miesiąc, za pół roku, za rok. Ja myślę, że mamy do czynienia też z takim, z takim czasem pewnego rodzaju edukacji politycznej albo socjalizacji politycznej w Parlamencie Europejskim, gdzie, gdzie faktycznie będzie się okazywało, czy te stanowiska, czy te poglądy, które żeśmy interpretowali w określony sposób w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czy ta interpretacja wytrzyma, tak? I czy nie będzie trzeba jednak zwrócić uwagi na to, że, że jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta osoba z tych, z tych, z tych eurodeputowanych, a nawet cała siła polityczna, jednak idzie w stronę takiego jakby uznawania, tak? Tego, tego, co jest istotne dla, dla Unii Europejskiej, że ten, że ten kordon jakby stanie się przepuszczalny albo, albo w ogóle zniknie.
Mamy też wielkopolski wątek. Eurodeputowana właśnie z naszego regionu Anna Bryłka z Konfederacji nie chce dołączyć do Europy suwerennych narodów.
Mhm.
To są ci suwereniści, o których pan mówił, stworzeni wokół A F D, właśnie ze względu na poglądy niektórych członków tego niemieckiego ugrupowania.
Mhm. Mhm.
Czy to pokazuje, że prawica w Europie może mieć problem, żeby się dogadać? Mówimy o takich właśnie wręcz nacjonalistycznych politykach.
Znaczy, ja myślę, że, że, że samo to, że widzimy, że, że interpretujemy funkcjonowanie tych poszczególnych grup w Unii Europejskiej, choćby związanych z ugrupowaniami prawicowymi czy nacjonalistycznymi, i to, że jest ich taka wielość, to wskazuje na to, że tam jest bardzo trudno o, o integrację. Tam być może są jakieś wspólne rysy, ale, jedno, ale jednocześnie jest coś, co jest odrębne, tak? No bo ten, bo nacjonalizm, już mówiąc takim, takim bardzo prostym językiem, no on ma zawsze jakiś, jakiś, jakiś konkretny odcień związany z flagą, która dotyczy choćby poszczególnego państwa, skąd pochodzą e, główni działacze poszczególnego ugrupowania.
Ciężko sobie wyobrazić, żeby polski nacjonalista dogadał się z niemieckim nacjonalistą, który na przykład wybiela pakt Ribbentrop-Mołotow, prawda? Bo takie wypowiedzi znamy.
No właśnie. Mhm. Mhm. Na pewnym poziomie można się dogadać, tak? Jeśli, jeśli by chodziło chociażby o, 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 jakiś, o jakiś przekaz związany z paktem migracyjnym, to tam to porozumienie jest, jest możliwe, ale jeśli się będziemy cofać do historii, tak, czy odnosić do symboliki narodowej, no to tutaj to porozumienie jest trudne albo, albo niemożliwe.
Dziś głosowanie w sprawie zatwierdzenia przewodniczącego Komisji Europejskiej, takiego europejskiego rządu w cudzysłowie. Czy Ursula von der Leyen jest pewna wyboru?
Znaczy ona już i tak w poprzedniej kadencji przeszła stosunkowo niewielką liczbą głosów. To zatwierdzenie odby, odbyło się, się z tym, z tym małym marginesem działającym na jej korzyść.
Dziewięć głosów.
Dzisiaj mamy do czynienia już z doświadczeniem lat jej funkcjonowania. Mamy oczywiście z konkretnym, mamy do czynienia oczywiście z konkretnymi liczbami, które wskazują na poszczególne, na siłę poszczególnych ugrupowań. No i jednocześnie mamy, mamy rozmaity bagaż doświadczeń, tak, tej polityczki i, i tej Komisji Europejskiej. Wobec tego myślę, że, że, jeszcze, że jeszcze wiele się może wydarzyć.
Ale mamy też bardzo świeżą informację z wczoraj. Sąd Unii Europejskiej wydał wyrok niekorzystny dla walczącej o reelekcję Niemki.
Mhm.
Stwierdził, że jako przewodnicząca komisji nie zapewniła wystarczającej przejrzystości podczas zawierania umów na zakup szczepionek przeciwko COVID dziewiętnaście. To może mieć przełożenie na dzisiejsze głosowanie?
Może mieć przełożenie. Ja bym tylko jakby cofnął się jeszcze do tego, o czym, o czym mówiliśmy na początku. Mówiliśmy o przewodniczącej Europarlamentu pani Robercie Metsoli.
Tak jest.
I ja bym zwrócił uwagę na to z kolei, w jaki, w jaki sposób na jej korzyść za, zadziałała jej dynamiczna akcja wtedy, kiedy mieliśmy do czynienia z tym, z tym procesem związanym z korupcją pośród europarlamentarzystami. Ona szybko ujawniła dokumenty, ona, ona zgodziła się na, na zatrzymanie i postępowania w tej, w tej sprawie, tak? I wobec, i wobec tego myślę, że mimo, że wcześniej miano sporo, sporo wątpliwości co do jej kandydatury i do, i do, i, i do jej kompetencji, to jednak te dwa i pół roku kadencji, z jakim mieliśmy do czynienia, zadziałało na jej, na jej korzyść. Tutaj przy, przy okazji pani, pani von der, von der Leyen jakby mamy do czynienia jednak no, z taką przestrzenią jakby o wiele większej poufności w zakresie działań, które prowadziła. No i to może w jaki, w jakiś sposób być może odstręczyć kogoś od zagłosowania za jej kandydaturą.
Mimo wszystko wygra?
No, myślę, że to, że, że to się okaże dzisiaj do, w godzinach okołopołudniowych.
Już wkrótce, a dodam tylko, że głosowanie jest tajne i poprzednie pokazują, że często eurodeputowani nie są w tych głosowaniach zbyt lojalni, nawet dziesięć do piętnastu procent głosuje inaczej niż można byłoby się spodziewać po ich grupach. Porozmawiajmy też trochę o tym, co jest poza Unią Europejską, bo Europa musi się oglądać na swoich sojuszników. Stany Zjednoczone. Czy Donald Trump po tym nieudanym zamachu jest już pewny wygranej?
Nie, ja bym nie mówił o tym, że, że mamy do czynienia już z wyraźnym rozstrzygnięciem wyborów, które odbędą się na jesieni w Stanach Zjednoczonych. Mamy do czynienia cały czas z rywalizacją między dwoma, dwoma siłami politycznymi, między dwoma kandydatami. I to będzie rywalizacja, która będzie trwała do samego końca, bo przecież widzimy, że to poparcie, ono, ono oscyluje wobec, w ramach tych wartości, które mogą dać bardzo, bardzo szybko no, przeważenie tej szali na korzyść konkretnego z panów.
Co zwycięstwo, ponowne zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych oznaczałoby dla Unii Europejskiej?
Znaczy, ja myślę, że nie możemy patrzeć na, na Donalda Trumpa w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dokładnie tak samo, jak miało to miejsce w ramach jego pierwszej kadencji.
Zmienił się?
Ja nie wiem, czy on się zmienił, ale myślę, że, że, że nieco przynajmniej zmieniła się rzeczywistość, tak? Zwłaszcza ta, jeśli bierzemy pod uwagę globalne wyzwania i, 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 i ten konflikt, tak, z jakim mamy do czynienia w Ukrainie, bo Donaldowi Trumpowi jest stosunkowo łatwo dzisiaj mówić o tym, że on go rozwiąże w, w bardzo krótkim czasie, że, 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 on, że, on, że on wpłynie na to, aby, aby, ta, aby ten, ten konflikt był zatrzymany, bo zupełnie inaczej może być wtedy, kiedy, kiedy on tą władzę by, by osiągnął, no i jednocześnie no, odbiłby się od pewnej ściany, tak? Zarówno po stronie Putina, jak i, jak i po stronie Ukrainy, czy czy tych państw, czy tych struktur międzynarodowych, które Ukrainę wspierają. Wobec tego ja tutaj bym, bym liczył na pewnego rodzaju refleksję, co oczywiście nie znaczy, że mamy do czynienia z tym bolesnym, um, bolesnym problemem rozdarcia społeczeństwa amerykańskiego i tej, i tej, i tej polaryzacji wewnętrznej, która przekłada się na te relacje międzynarodowe.
Czy szybkie zakończenie wojny w Ukrainie to jest tylko wyborczy slogan?
Uważam, że to jest tylko wyborczy slogan, a jeśli już miałoby to być inaczej, to na pewno byłoby to rozstrzygnięcie, które byłoby raczej zgniłym kompromisem niż kompromisem wiążącym się z czymś, co będzie do zaakceptowania przez jedną i drugą stronę.
To jest też chyba ciekawe, że w Ameryce, która jest jednak mocno izolacjonistyczna, takie rzeczy pojawiają się w kampanii, które już pokazują, że nie można żyć w zamknięciu, w odosobnieniu, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, no, no myślę, myślę że, to, że, że to jest troszkę zaprzeczeniem tego, czego, czego chciałby Donald Trump, który mówi, który, który mówi właśnie o tej, o tej, o tej Ameryce, która jest w stanie rozwijać się, działać, funkcjonować w sposób właśnie niezależny od tego, od tego otoczenia zewnętrznego.
America First.
To otoczenie jest, jest ważne, tak? Żyjemy w świecie zglobalizowanym, to brzmi jako slogan, ale jednocześnie jest to um, um, czystą prawdą.
Państwa i moim gościem był doktor Andrzej Ranke, Wyższa Szkoła Bezpieczeństwa w Poznaniu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.